Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to 743 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Ostatnio trochę się najeździłem, także nie było nagrywanych dwóch odcinków w tym tygodniu. No ale cóż, skoro jest powrót do domu, powrót do wstawania o godzinie czwartej z minutami, teraz właśnie patrzę na zegarek, jest 4:55 w dniu 24 listopada 2022 roku, to jest to dobry moment do tego, aby sobie zasiąść przed mikrofonem i coś Wam tutaj poopowiadać. Jestem po wielu różnych spotkaniach i konferencjach, gdzie pojawiały się tematy pokoleń na rynku pracy. Nawet w ostatnim czasie miałem przyjemność porozmawiania sobie tutaj z ekspertkami firmy Grafton Recruitment, gdzie powstał bardzo ciekawy raport charakteryzujący te cztery w zasadzie pokolenia, bo mówimy tutaj o baby boomersach, X-ach, Y-ach, czyli tak zwanych millennialsach, czy też Z-kach. Więc temat pokoleń wiecznie żywy. Tak, i to bardzo dobrze, no bo generalnie każda grupa wiekowa czymś się charakteryzuje, na coś innego zwraca uwagę i w inny sposób zachowuje się na rynku pracy. Ale powiem Wam, że im dłużej patrzę na nas, na pracowników na rynku pracy, niezależnie od tego, czy jesteśmy pracownikami etatowymi, działamy w modelu B2B, czy też prowadzimy własną działalność gospodarczą, no to widzę nieco inne podejście do pracy. Ciężko nazwać to nawet, że to są pokolenia, bo nie są pokoleniami. Obserwuję, że mamy wiele części wspólnych, niezależnie od tego, w jakim jesteśmy wieku, jaką mamy za sobą edukację i generalnie jak znajdujemy się w otoczeniu miejsc pracy. Im dłużej rozmawiam z ludźmi, im dłużej obserwuję też to, w jaki sposób zachowujemy się na tym rynku pracy, no to tym bardziej utwierdzam się, że ten podział, o którym za chwileczkę Wam powiem, myślę, że ma pewne uzasadnienie. Oczywiście to moje subiektywne zdanie, w związku z czym macie pełne prawo się z nim zgodzić albo nie zgodzić. Zresztą zachęcam już teraz do skomentowania tego odcinka i jeżeli tylko go sobie wysłuchacie w całości, no to proszę, abyście wskoczyli sobie w media społecznościowe, tam gdzie się podzieliłem tym odcinkiem i możecie skomentować, co wy myślicie na taki, a nie inny podział, który za chwileczkę Wam tutaj zaserwuję. Ten podział jest prosty, ma tak naprawdę 4 punkty.
I one, no cóż, mam nadzieję, że odniosę się w taki sposób, że będziecie mieli pełną transparentność, co też chodziło mi po głowie, kiedy budowałem sobie listę tych czterech podejść do rynku pracy. Albo w zasadzie nawet nie do rynku pracy, co do wykonywania pracy, bo to chyba będzie lepsze stwierdzenie. No to jedziemy, aby nie przedłużać, wejdźmy sobie w te cztery punkty. Pierwszy punkt. Ja go nazwałem hard workers, czyli są to ludzie, którzy ciężko pracują, są w pełni zaangażowani poświęconym obowiązkom. Pamiętajcie, że w tej chwili robię charakterystykę w modelu umowa o pracę, czyli takich ludzi, którzy gdzieś są zatrudnieni na etat. Za chwilkę rozwinę to, jak to w moim zdaniem wygląda w B2B i własnej działalności gospodarczej, ale zacznijmy od tych, którzy pracują na umowę o pracę. Czyli mamy pierwszych hard workers. Ciężko pracują, są zaangażowani, bardzo serio traktują swój zakres obowiązków, wychodzą czasami poza niego, ale tylko w sporadycznych momentach. Raczej są to ludzie mocno zadaniowi, są to takie osoby, które wiedzą, co mają robić, doskonale znają swój zakres obowiązków, chcą go wykonać w dobry, a wręcz bardzo dobry sposób i to widać. Widać, że poświęcają na to czas, energię i w pełni skupiają się na tym, aby ta praca była wykonana po prostu dobrze i tak jak należy. Więc mamy tę pierwszą grupę hard workers. Popatrzcie na siebie, popatrzcie na swoich znajomych, kolegów, niezależnie od wieku, niezależnie od tego, ile mają lat. I jestem wręcz przekonany, że w każdej grupie wiekowej znajdziecie takie osoby. Potem mamy drugą grupę, a raczej drugie podejście do pracy. Mamy tutaj coś, co ja nazwałem creative workers, czyli osoby, które są kreatywne, poszukujące nowych rozwiązań i optymalizujące pracę, ale są także bardzo zaangażowani. To są osoby, które nie szukają wymówek, tylko raczej patrzą, ok, mam pewną pracę, umiem ją robić, chcę ją zrobić, ale też widzę, że jeżeli dodam pewien element, no to to poprawi sprawę. I to nie jest element typu crazy, tylko rzeczywiście wynikający z takiej solidnej analizy wykonywanych przez siebie obowiązków, kreatywnego podejścia i dzięki temu optymalizujący pracę nie tylko na własnym stanowisku, ale też całego zespołu. I to jest bardzo istotne, czyli ci creative workers poszukują nie tylko poprawy pracy tak jakby w swoim wąskim zakresie działań, które wykonują, ale też pod takim kątem, jak to wygląda w pracy całego zespołu bądź całej organizacji, w której są te osoby zatrudnione. Czyli mieliśmy już hard workers, mamy teraz creative workers, no to pora na trzecie podejście. To trzecie podejście to jest my way workers, czyli Takie osoby, które robią po prostu po swojemu. Nie ma znaczenia, że mamy tutaj konkretny zakres obowiązków. Po prostu taka osoba ma zamiar zrobić sobie to zadanie, które jest jej powierzone w taki sposób, jak jej się wydaje, że jest najlepszy. To nie jest to samo co Creative Workers, dlatego że Creative Worker najpierw zanalizuje, czy dana optymalizacja, którą sobie w głowie taka osoba wymyśliła, przyniesie korzyść i dla niej, i dla całego zespołu. Tutaj jest patrzenie tylko i wyłącznie na siebie. Po prostu robię swoje, nie słucham innych. Wydaje mi się, że to, co robię, będzie po prostu dobrze. Jak nie wyjdzie, to bagatelizuję całą sytuację, ale nadal robię po swojemu i nadal nie uczę się tego, że to może w jakikolwiek sposób przynieść korzyść całej organizacji. To jest takie trochę bardziej samolubne podejście do wykonywania pracy. I takie rzeczy też są na rynku. Także mamy tutaj osoby, które wierzą mocno, że to, co robią, jest dobre, wierzą, że przynosi konkretne efekty, ale bardziej zawężone tylko do własnych obowiązków i własnego poletka, które sobie te osoby uprawiają. No to jakie podejście zostało nam jako czwarte? Skoro mamy za sobą już tych, którzy ciężko pracują, mamy tych, którzy kreatywnie pracują i rozwijają nie tylko swój obszar, ale też i całą organizację, i mamy tych, którzy patrzą tylko i wyłącznie na siebie, to co nam mogło zostać? W zasadzie wyczerpaliśmy chyba wszystkie możliwe podejścia. I tak właśnie jest, bo tą czwartą grupą ja ją nazwałem I don't wanna work employees, czyli osoby, które są zatrudniane w firmach, ale generalnie co do zasady to im się pracować nie chce. Przychodzą do pracy tylko po to, żeby dostać wynagrodzenie na koniec miesiąca, nie robią, obijają się, szukają wszelkich wymówek, aby udowodnić, że pracy, która była im zadana, po prostu nie da się wykonać. Tak, to są takie osoby, które znajdziemy praktycznie w każdej organizacji. Zawsze takie osoby są. Często chodzą na różnego typu przerwy, często szukają excusów tak zwanych, więcej widzą problemów niż wyzwań, które mogłyby podjąć, no i robią, bo robią, czyli tacy obijacze. Mam nadzieję, że nie jest to obraźliwe dla nikogo z Was, ale to jest bardziej stwierdzenie faktu. Popatrzcie, ja jestem absolutnie pewien, że w każdej niemal firmie, takiej wieloetatowej, no bo im mniejsza organizacja, tym mniej tych, nazwijmy to, obijaczy mamy w swoich strukturach, ale im większa organizacja, tym większe prawdopodobieństwo napotkania tego typu ludzi. Podsumowując te cztery podejścia: hard workers, ciężko pracujący, creative workers, kreatywni i rozwijający organizacje, my way workers, czyli ci, którzy robią, ale po swojemu i bardziej patrzą tylko na siebie, oraz I don't wanna work employees, czyli ci, którzy po prostu nie chcą pracować i przychodzą, bo muszą. Takie są po prostu realia. Cztery podejścia. Tak jest w przypadku tych, którzy są zatrudniani na umowę o pracę. A jak to wygląda w relacjach B2B?
No cóż, skoro jesteśmy na rynku pracy, gdzie funkcjonują umowy B2B i gdzie mamy kontraktorów, których zatrudniamy, aby wykonali konkretną pracę na rzecz naszej organizacji, no to tutaj mamy zazwyczaj miks podejścia pierwszego i drugiego. I do tego z dużym poszanowaniem czasu, gdyż to może się przekładać na większe wynagrodzenie takiego kontraktora. Czyli mamy osoby, które się mocno angażują, ale też i myślą i mocno starają się rozwinąć obszar, w którym pracują, zarówno swój, zespołu, jak i całej organizacji. Nie boją się mówić o dobrych podejściach, o swoich przemyśleniach, próbują pokazywać swoje racje, ale w momencie, kiedy słyszą mocną argumentację, że de facto ten pomysł jest dobry, ale nie do końca sprzyja całej organizacji, to też to szanują i wpisują się w ten model połączenia hard workera z creative workerem. No dobra, to zostali nam w takim razie ludzie, którzy mają własną działalność gospodarczą. Jak tutaj to jest? W zasadzie logika by wskazywała, że mamy tutaj również połączenie hard workers z creative workers. Wszystko się zgadza, tylko że w nieco odwrotnej kolejności. Mamy tutaj miks, że najpierw stawiana jest rola creative workera, a potem hard workera, czyli najpierw poszukiwanie optymalnego podejścia, a następnie jego realizacja w pełnym zaangażowaniu. Cenny jest zarówno czas, poniesione środki i analiza potencjalnych zysków i strat, jakie generują podjęte przez taką osobę decyzje. Tak, także mamy tutaj bardzo podobne podejście do B2B, ale w odwrotnej kolejności. Tutaj zawsze, zawsze na pierwszym miejscu jest optymalizacja, ale też z ogromnym poszanowaniem czasu, czyli musimy szybko dojść do dobrych rozwiązań, takich, które przyniosą nam konkretne efekty, abyśmy daną pracę sobie wykonali. No i co? Takie nieco inne spojrzenie na rynek pracy dzisiaj miałem dla Was. To takie przemyślenia po wielu rozmowach i lekturach różnych publikacji, które akurat w ostatnim czasie przeszły przez monitor mojego komputera, tudzież smartfona. No i tak sobie pomyślałem, że może warto jest, aby uporządkować pewne informacje i przedstawić je właśnie w taki, a nie inny sposób. Podobało się? No to dajcie lajka i udostępnijcie ten odcinek swoim znajomym. Może ktoś też chciałby posłuchać tego, jak można analizować podejście do pracy. To niezależnie od tego, w jakim kraju się znajdujemy. De facto ten model, ten podział do podejścia do pracy nie ma granic geograficznych. W zasadzie w każdej szerokości, długości geograficznej znajdziemy osoby, które moglibyśmy w któryś z tych czterech koszyków bardziej bądź mniej przypisać. A jeżeli chcecie skomentować to, co tutaj dzisiaj usłyszeliście, no to bardzo proszę. Zapraszam do komentowania w mediach społecznościowych, gdziekolwiek usłyszeliście to nagranie. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję, niskie ukłony idą w Waszą stronę. No i czekajcie na kolejny odcinek podcastu BSS bez tajemnic, bo ten pojawi się już niebawem. Dzięki, na razie, cześć.